Zabrałaś mnie na basen, o którym marzyłam. Tak, tak, to prawda. Zaraz biegniemy do wody. Biegniemy. Ja pierwszy może. Psk. Uuu, jak super! Superowo! Teraz ja. Hop! Uhu! Uhu, tak, muszę przepłynąć tutaj. Juhu, juhu. Pływam sobie. O, jakaś skocznia. Hop, hop, uhu, psk. Do wody wskoczyliśmy. Dobra, teraz szybka zabawa. Teraz będziemy skakać z skały na skałę na tym basenie. O, bo tutaj są skały. Hop, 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 hop. I się udało. Skaczemy teraz do wody. Hop! Oj! Dobra. Skaczemy dalej. Może tutaj ktoś przyjdzie jeszcze. Jej, co to za łuna? Hej, to kręci chmura! Batman przyleciał! Znowu kręci chmurą. No. Tak, przyleciałem znowu, bo chciałem zobaczyć, co wy porabiacie. Bo chciałem polecieć do ten basen, żeby być z wami, ale musicie tu uważać. Płytki są trochę śliskie i mokre. No trudno, wypadek. No, wypadek, tak, ła, dobrze. Musimy uważać. Dobra, no to idziemy na wodny tor przeszkód. Dobra, przechodzimy. I czajaruj. I teraz, dobra, przeskakujmy przeszkody. Idziemy. O nie, goni przeszkoda. Haps, hop. I teraz pływamy. I teraz biegamy sobie. I po tym torze jest! Przeszłem to całe. A teraz czas na wielki skok. Hop! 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 Udał się ten skok. O, i teraz będzie skok. Przesnąłem ten skok i teraz będzie skok na jeszcze wyżej. O, to superowo. Dobra, no to skacz. Hop, no skacz. 3, 2, 1, hop.
Uhuhu. Uhuhu. Jej, jakie fikołki. Juhu. Teraz jeszcze raz skoczę na ten beton. Hop, hop. Nie wiem, czy to jest absolutnie bezpieczne. A ja uważam, że jest. Au! Przewróciłam się. Moja ręka. Bardzo mnie boli. Może sprawę, pomasuję troszkę. Teraz spróbuj się najpierw. Ała, jaj, nie mogę, jaj! Jak boli. No to dobra. Ja mogę coś zrobić. Czy znasz zaklęcie na to, żeby przestała mnie boleć ta ręka? Tak, chyba znam. Ręko, proszę cię, przestań boleć. Ej, to nie działa, to zaklęcie jest za słabe. Nie mogę tego zrobić. Nie możesz mi tego zrobić. Ale dobra, teraz może inne zaklęcie spróbuję. Prześwietlenie ręki. Sprawdzę, czy nie jest złamana. Prześwietl tą rękę! Kość jest niestety pęknięta. Musimy tutaj ją, musimy gips założyć. Bandaż na przykład. Bandaż jakiś. Założę bandaż. Oto bandaż. Przezroczysty. Założyłam ci bandaż, bandaż. Dasz. Ua, teraz muszę iść. Idziemy gdzieś teraz. Może po jakiś rzecz. O! Zjem może sobie coś w restauracji. Może jakiegoś burgera. Idziemy do restauracji, jemy. Niam, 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 jaka pyszna potrawka. Burger był pyszny. A czy wy lubicie cheeseburgery czy hamburgery? My lubimy wszystko. Cheeseburgera i hamburgery. No to może zrobię wam miks. Tak. Idę do kelnera. Oj, psk, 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 psk. Uhu, ho, ha, ha. Może Batmanie pójdziesz ze mną. Dobra, gotujemy. Gotujemy. Pyszna zupka będzie. Pyszny cheeseburger i hamburger. Oj, mięso i burger i ser. Wygląda pysznie. Będzie szybciej, jak zaniesiemy je kręci chmurą. Dobra, no to przyzywam kręci chmurę.
Już jesteśmy i mamy burgery. No, zjedzcie sobie. Jakie pyszne. Spałaszowaliśmy je z makiem. Teraz może sobie jeszcze gdzieś pójdziemy. Może sobie pójdziemy na tą rzekę, bo mi się to dobrze. Bo mi się bardzo, bardzo, bo ja chcę się tam wykąpać. Oj, skacz do wskakuj do wody, dobra. Ja nie mogę pływać, bo tą rękę złamałam, pamiętasz? O. No to ty pływaj, będziemy cię z Batmanem podziwiali. Ale ty świetnie pływasz. Czy umiesz lepiej pływać? Oj, teraz może. Zobaczcie, co znalazłem. Łódź. Popłyniemy nią? Tak. Płyniemy. Przez ten las płyniemy. Uhu. Hej, gdzie my jesteśmy w tym lesie? Nie wiem, gdzie my jesteśmy. Chyba zgubiliśmy się? Tak. Ale mogę poprosić kręci chmurę, żeby nas przeniosła z powrotem do tej rzeki, w której gdzie my zaczynaliśmy przypływ. Przyzywam kręci chmurę. Kręci chmuro, zabierz nas. Ściu. Kręci chmuro, dalej leniuch. Czy musisz nas natychmiast przenieść? Psz, uhu, psz, och. Coś się stało z kręci chmurą. Ona nie może nas przenieść. No nie wiem. Może my jesteśmy za ciężcy po tych burgerach. Uuu, na szczęście mam w telefonie GPS. Hej, hej, ojkuś, jejkuś, jejkuś. Ej, ten ptak porwał ci telefon. Oj, i co teraz zrobimy? O, może spróbujmy jeszcze raz kręci chmurą. Kręci chmuro. Przyzywamy kręci chmurę. Zabierz nas też do naszego domu.
Oj, chyba wciąż tacy jesteśmy. O, chyba niestety tak. Ale znam zaklęcie, żebyśmy byli lżejsi. Musimy tylko powiedzieć. Różdżko, różdżko, zmień nas w chudych, chudzielców chudych. Jest, udało się. Teraz znowu przyzwiemy kręcichmurę. Przyzywam kręcichmurę. Teraz my lecimy. Juhu! Już jesteśmy. O, ale to raczej nie wygląda jak nasz dom. Chyba kręcichmura się też zabłądziła i zabrała nas w nieodpowiednie miejsce. Nie, oj. Ohoho, ohoho. Ojej, ja słyszę tu gdzieś groźny ryk. Musimy szybko uciekać. Potwór, uciekać! Ej, gonię was! Zaraz was złapię! Potwór nas na szczęście nie złapał. Może teraz spróbujemy przyzwać kręcichmurę i ona nas zawiezie do domu. Przyzywam kręcichmurę. Oglądajcie dalej naszą historię. Będzie wiele różnych rzeczy. Ciekawe, czy moja ręka się wkrótce zrośnie. Będziecie, obejrzycie? Tak! No to do zobaczenia!